Zara Larsson w Radiu S K, cztery minuty przed godziną szesnastą. Z wami Pirowski i Pawełek. Zara też była i na naszej antenie, i no dosłownie niedawno na festiwalu w Polsce.
Warszawie, tak, była.
Boże, Boże, Boże. Nie widziałem, ale się wypowiem. Słyszałem, że było fantastycznie.
Podobno tak. No, Zara, tak.
Zauroczyła wszystkich na miejscu. Liczymy, że być może kiedyś w Polsce pojawi się po raz kolejny, ale na pewno po godzinie szesnastej na naszej antenie pojawi się nasza ulubiona nowa zabawa. Znowu typujecie hit, który zagramy za kilka chwil. Jeden z dwóch. Otrzymacie dwie propozycje, wybieracie jedną i tak oto przy delikatnej pomocy losu wykrywacie tysiąc złotych. Jeżeli macie ochotę zagrać z nami, zapraszamy. Wysyłacie S M S z hasłem S K pod siedem trzy jeden jeden za trzy sześćdziesiąt dziewięć albo logujecie się na S K kropka P L po szczęśliwe losy.
Reklama.
Mamo, tato, majówka za nami! Czas pomyśleć o wyskokowych wakacjach!
Hej, drogi rodzicu, my zrobiliśmy to już za ciebie. Teraz twój ruch. Zabawa, integracja, edukacja, relaks. To wszystko na naszych półkoloniach. Jump Arena, Toruń, Polna sto dwadzieścia jeden. Spraw swoim pociechom niezapomniane przeżycia. Sprawdź jump arena kropka p l.
Tato, co to znaczy, że inwestycje są blisko ludzi?
Korzystamy z nich codziennie. To twoje nowe szkolne boisko do koszykówki, moja szybsza droga do pracy i centrum nauki, w którym byliśmy z całą rodziną. Inwestycje rozpoznajesz po szarych tablicach z orłem i polską flagą. Są wszędzie wokół nas.
Rządowe inwestycje blisko ludzi. Dla nas i naszych bliskich. Szukaj tablic informacyjnych w Twojej okolicy.
Pytanie od Intermarché. Kasa, która wraca, to...
Interkasa?
Tak, Interkasa czeka w Intermarché. Skanuj kartę, sumuj zakupy, odbieraj ebony i oszczędzaj cały dzień i na każdych zakupach.
Intermarché. Świeżo, tanio, z optymizmem.
Volkswagen przedstawia ekscytującego Tiguana z asystentami jazdy I Q Drive oraz reflektorami I Q Light. Dzięki tak innowacyjnym systemom Twoje rodzinne podróże staną się jeszcze bardziej komfortowe. Teraz Volkswagen Tiguan w wyjątkowym leasingu dla przedsiębiorców. sto dwa procent. Tego nie możesz przegapić. Sprawdź szczegóły.
Volkswagen.
pięćset piętnaście, sto jedenaście, sto jedenaście.
Kapral Car.
pięćset piętnaście, sto jedenaście, sto jedenaście. Łap to, hej!
Legalne i szybkie złomowanie samochodu. Kapral Car. Profesjonalna stacja demontażu pojazdów. Ekologicznie, szybka wycena, odbiór gratis, dokumenty do wyrejestrowania i gotówka <laughs> do ręki.
pięćset piętnaście, sto jedenaście.
sto jedenaście.
Kapral Car. Prosto i ekologicznie.
Dwa skuteczne, bezbolesne lasery do depilacji dostępne w Beauty Medica. Dwie różne technologie dobierane indywidualnie do Twoich potrzeb. Umów się na depilację najwyższych standardów w Beauty Medica. Toruń Reja dwadzieścia. w w w kropka beauty medica kropka p l.
Daleko jeszcze.
Znacie to pytanie? Dlatego przed wakacjami zmieniamy stację Orlen w stację Czytację, gdzie przy zakupie zestawu mini menu odbierzesz darmowy kod do jednego ze słuchowisk, teatrzyków lub audiobooków. Zamieńcie podróż we wspólną przygodę.
Czekają na was najlepsze tytuły, by droga się nie dłużyła, tylko króciła. Polecam ja, ptak głośno mówiący.
Wejdź na stacja czytacja kropka stopcafe kropka p l lub zeskanuj kod Q R i zrealizuj otrzymany kod.
Miłej podróży życzy P K N Orlen.
Szukasz tańszej polisy? Znajdziesz ją w placówce C U K Ubezpieczenia. Porównamy oferty ponad trzydziestu towarzystw i znajdziemy dla Ciebie ubezpieczenie w najlepszej cenie. W C U K ubezpieczysz auto, dom, mieszkanie i życie, a koszt polisy obniżysz punktami Payback nawet o dwieście złotych. Przyjdź do C U K. Adres swojej placówki znajdziesz na c u k kropka p l.
To będzie ostatnia reklama.
Siemano, tu Trips. Razem ze mną wyłącz tryb pracy i włącz to, co kochasz. Wbijaj na S K kropka P L i weź udział w konkursie na energetyczny remix mojego numeru. Przerób go, zarapuj lub zrób z nim co chcesz. Pochwal się swoim kawałkiem i wygraj aż dwadzieścia tysięcy złotych i zapas Rockstar Energy Drink. Włącz natchnienie. Press play z Rockstar Energy Drink.
I po reklamie.
Za minutę szesnasta, około trzydziestu do trzydziestu pięciu minut. Tyle czasu potrzebujecie, by przejechać przez Toruń między lewym i prawym jego brzegiem w granicach administracyjnych. Czas ten nieco wydłużony tam, gdzie trwają prace, a te, przypomnę, przy nocie na szosie chełmińskiej, Polnej Sługorami i bulwarze filadelfijskim, także w okolicach Ronda Czadcy, ulicy Legionów i zajezdni autobusowej. Uważnie patrzcie na znaki, bo w tych miejscach sporo zmian w oznakowaniu i reorganizacja w ruchu. O remontach więcej na m z d toruń kropka p l, to strona Miejskiego Zarządu Dróg. Do czwartku w Toruniu możliwe opady deszczu, średnio dwadzieścia stopni ciepła.
szesnasta S K News, Mateusz Fuczyło. To nie koniec serialu o Turowie. Śledczy nie